Okej. Więc to jest... <clears throat> Witajcie, witajcie, słuchacze, oglądacze. E... Nauczanie biblijne powinno być proste, tak? Powinno być proste. Więc jak się nie staniecie jak dzieci, to nie wejdziecie do królestwa, więc rzeczy Boże, Boże podstawy A B C nauczania o Bogu powinno być proste, zrozumiałe nawet dla małych dzieci, tak? Więc e, w prostocie tak patrzę sobie na pierwsze rozdziały Biblii i jak była doskonałość, kiedy była jeszcze doskonałość, kiedy człowiek nie upadł w grzech. Były trzy, <clears throat> co najmniej trzy, może uda się wyróżnić więcej elementów tej doskonałości, ale ja widzę w tej chwili co najmniej trzy. I to jest e, e, ustanowienie małżeństwa, e, zakaz jedzenia pewnej rzeczy oraz świętość szabatu. I to są takie trzy elementy, które ja teraz dostrzegam akurat, jeżeli chodzi o doskonałość tego świata, jaki był na początku, kiedy jeszcze nie było śmierci, nie było grzechu na świecie, ale był już porządek. To znaczy, że doskonałość, Boża doskonałość polega na tym, że panuje pewien porządek. Bóg jest Bogiem porządku, nie jest Bogiem zamieszania. <clears throat> Wprawdzie Bóg pozwolił przez Mojżesza dawać list rozwodowy kobiecie, <clears throat> jednak nie tak było od początku. Kiedy była doskonałość, tak nie było na początku, bo od początku, jak Jezus tłumaczył, <clears throat> połączy się mężczyzna z kobietą i tych dwoje będą jednym ciałem. I, i jeżeli Bóg to złączył, to niech człowiek nie waży się tego rozłączać, rozdzielać. To jest właśnie doskonałość. Ludzie łączą się ze sobą więzem małżeńskim i pozostają małżeństwem na całe życie. Tak jak moi dziadkowie byli małżeństwem przez całe życie i tak kiedyś było dość normalne, że ludzie żenili się <clears throat> i pozostawali w małżeństwie przez całe życie. Byli małżeństwem pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, aż do śmierci, jak ich śmierć rozdzieliła. Były po prostu inne wartości się liczyły. W tym świecie skorumpowanym grzechem, świecie czasów ostatecznych, liczy się bardziej to, co jest dobre dla mnie, ego, niż to, co jest dobre w oczach Boga, co jest dobre dla drugiej osoby. No, ale inna myśl, taka, którą chciałem się podzielić, to jest yy, taka <laughs> ciekawe stwierdzenie. <clears throat> Jakie jest podobieństwo, wspólny mianownik między tak zwanymi chrześcijanami Eee, popularnie używa się tego terminu chrześcijaństwo do określenia bardzo szerokiego spektrum poglądów, wyznań. Ale jaki jest wspólny mianownik między chrześcijaństwem a homoseksualizmem? Takie pytanie. Podchwytliwe. Albo inaczej e, można to sformułować. Kto w tej chwili zmienia definicję małżeństwa? Kto dąży do zmiany definicji małżeństwa? Co to jest małżeństwo? Przedefiniowują małżeństwo. Lobby środowiska homoseksualne w tej chwili, tak? Dlaczego? Bo władcą tego świata jest szatan. Oni po prostu są częścią systemu tego świata. Jest to jakby diabelskim, diabelską pracą jest zmieniać definicję tego, co Bóg zdefiniował już od początku. Diabeł przychodzi i podważa Słowo Boże. Czytacie historię stworzenia w Biblii i kiedy tam się pojawia diabeł, mówi do ludzi ten diabeł, czy aby na pewno Bóg powiedział? Właśnie diabelski duch tak działa. Podważa to, co Bóg powiedział. Nie! Bóg nie miał na myśli, że pomrzecie. Ewa mówi tak, Bóg powiedział, że pomrzemy, jeżeli zerwiemy z tego drzewa, z którego rwać nam nie wolno i zjemy to, czego jeść nam nie wolno. Czyli zanim jeszcze był upadek w grzech Adama i Ewy, było już przykazanie pokarmowe, tak? Pewne rzeczy, które stworzył Bóg, nie były dozwolone, aby je jeść, tak? Ale diabeł podważył Boże przykazanie i powiedział, na pewno nie pomrzecie, ale Bóg miał na myśli coś innego. Jeżeli zerwiecie z tego drzewa i zjecie ten owoc, no to wtedy będziecie, staniecie się tacy jak Bóg. Posiądziecie wiedzę, poznanie dobra i zła. No. Znaczy diabeł po prostu kłamie. Jest kłamcą i zwodzi, przekręca Słowo Boże. Jaki jest wspólny mianownik między homoseksualistami, którzy używają Słowa Bożego, żeby usprawiedliwić swój grzech? Mówią na przykład, o tu w Biblii jest napisane, Dawid mówi, że miłość Jonatana, syna Saul, króla Saula, była mu droższa niż miłość kobiet. Hmm?
Się tego fragmentu pisma homoseksualiści używają, żeby usprawiedliwiać swój grzech. <clears throat> Ale podobnie postępują chrześcijanie, którzy biorą Pisma Święte, bardzo często z listów apostoła Pawła, i usprawiedliwiają grzech w swoim życiu. Tak jak środowiska homoseksualne zmieniają definicję małżeństwa, tak wiele środowisk chrześcijańskich zmienia dzisiaj definicję, nie dzisiaj, już od wieków, zmieniają definicję od Konstantyna Wielkiego. Zmieniają de- definicję szabatu, innej świętości, którą Bóg ustanowił przed upadkiem Adama w grzech. Już ustanowił w ogrodzie Eden. Podobnie wiele środowisk chrześcijańskich postępuje z przykazaniami pokarmowymi, które Bóg dał. <clears throat> Mój e, dobry znajomy, e, taki brat wierzący w Chrystusie, e, z którym tak razem odkrywałem pewne rzeczy w Biblii, opowiedział mi, bardzo fajny brat Adam, <laughs> i on powiedział mi właśnie, że <clears throat> pytał żonę, takie proste pytania zadawał i sobie tak rozmawiali, taki quiz jakby biblijny. Ile, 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 ile Noe wprowadził zwierząt, słoni do arki? Ile słoni do arki zostało wprowadzonych? No jedna para, ona mówi. Słoń i słonica, więc dwa, dwa słonie, tak? No tak. A ile krówek? On mówi, no, no dwie, kró, kró, krówkę i byczka. A ile owiec? No też dwie. Otworzył Biblię i przeczytał. Nie, krówek siedem par i owiec też siedem par. Siedem baranów, siedem owiec. Siedem krów, siedem byków. Właśnie, widzicie, można być wierzącym dwadzieścia lat, a dalej po prostu uważać, że Bóg stworzył słońce pierwszego dnia, jak czytam w jednej książeczce dla dzieci, wydanej przez chrześcijan, nie przez niewierzących, przez wierzących ludzi. I oni piszą w tej książce kłamstwo, że Bóg stworzył słońce pierwszego dnia. A którego dnia Bóg naprawdę stworzył słońce i, i, i księżyc? No to zajrzyjcie do Biblii. Po ile z czystych zwierząt Bóg wprowadził, Noe wprowadził do arki? Sprawdźcie w Biblii. Właśnie trzeba sprawdzać w Biblii, a nie powtarzać jeden po drugim. Tak? I tak samo jest, jeden powtarza po, niedouczony po drugim niedouczonym. I wszyscy myślą, że są douczeni. I tak to działa, ten, ten system samozwiedzenia, system samosprawiedliwości. Bo samosprawiedliwość to jest ustanawianie swoich własnych prawideł gry, które nie są bożymi prawidłami gry. I wtedy mamy samo prawo, samosprawiedliwość, tak? Opartą na swojej własnej definicji tego, co jest prawe, albo tego, co jest nieprawe. Więc e, krótko mówiąc, jaka jest, co jest podobnego między homoseksualistami a chrześcijanami? Obydwie te grupy ludzi redefiniują Boże świętości. Homoseksualiści redefiniują definicję małżeństwa, natomiast chrześcijanie redefiniują e, szabat oraz e, usuwają przykazanie pokarmowe. Cały Lewitykus jedenaście do kosza. <laughs> Halleluja. O, halleluja. Fajnie jest czytać Biblię i starać się zrozumieć w taki sposób, żeby móc po prostu, w taki dziecięcy, prosty sposób. Jak się nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Halleluja.